Mały Modelarz, rocznik 1968. W tym roczniku ukazało się 11 zeszytów Małego Modelarza. Zapraszam na odcinek, przejrzymy sobie ten rocznik. Z numerem pierwszym, styczniowym, ukazał się zeszyt z modelem kutra torpedowego. Opracowany ten model był przez Bogdana Wasiaka. Okładka to projektu Adama Werki. Opis budowy, historia kutra opisana była na 5 stronach. Również zamieszczono 12 rysunków pokazujących konstrukcję, budowę modelu, zdjęcie wykonanego modelu. Natomiast na 5 arkuszach rozmieszczone były części do wycięcia i sklejenia. Model niestety nie miał podanej skali, w jakiej został opracowany. Natomiast w opisie nie było też danych technicznych okrętu podanych. Model widzimy jest dość dużych rozmiarów, wykonany techniką wręgową. Na jednym arkuszu były zamieszczone wręgi. Model opracowany dość starannie, bez przesunięć w druku. Na ostatniej stronie okładki zamieszczony rysunek, podane części i okładka danego egzemplarza. W zeszycie numer 2 tego rocznika zamieszczono model samolotu myśliwskiego Hawker Tempest Mark V. Autorem opracowania graficznego i opisu był Bogdan Wasiak. Okładka była również jego projektu. Model był w skali 1 do 33. Opis na 4 stronach się mieścił i zamieszczono 9 rysunków. Zdjęcie wykonanego modelu z tego zeszytu. Na ostatniej stronie zamieszczony był rysunek modelu, opis części. Natomiast na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia, uformowania i sklejenia. Jak widzimy też kolorystyka nie ma przesunięć w nadruku.
Opracowanie modelu było bez kabiny, z podwoziem. Tu widzimy arkusz z wręgami, okładka egzemplarza. W zeszycie numer 3 ukazał się model samolotu RWD-9. Opracowany graficznie i opis modelu budowy Andrzej Karpiński. Model w skali 1 do 25. Opis mieścił się na 5 stronach. Zamieszczonych było 8 rysunków poglądowych pomocnych przy sklejaniu modelu. Natomiast części zamieszczone były na 4 arkuszach. Model nosił znaki Sierra Papa Delta Romeo Delta i imię Jana Śniadeckiego oraz numer startowy uczestnictwa w challenge'ach 71. Model opracowany z wnętrzem kabiny, skala, jak mówiłem, 1,25. Wspomnę, że okładkę projektował Adam Werka. Włoski krążownik Raimondo Montecuccoli to czwarty zeszyt małego modelarza w tym roczniku. Model ten opracował graficznie Bohdan Wasiak, okładkę natomiast projektował Adam Werka. Model był opracowany w skali 1 do 250. Opis budowy modelu zamieszczono na 5 stronach i zamieszczono 11 rysunków pomocniczych do budowy. Zamieszczono również zdjęcie wykonanego modelu z tej wycinanki. Na ostatniej stronie okładki był zamieszczony plan modelu oraz oznaczenie numeracji części. Natomiast części do wycięcia i sklejenia były zamieszczone na 6 arkuszach. Dwa arkusze były z częściami wręg. Model właśnie miał konstrukcję wręgową, czyli w pełnej bryle z poszyciem dennym. Arkusze z wręgami do naklejenia na karton i wycięcia. Okładka tego egzemplarza. W roku 1968 w Polsce zorganizowane były szybowcowe Mistrzostwa Świata. Z tej też okazji w numerze 5 zamieszczono model szybowca wysokowyczynowego SZDS-31 Zefir 4.
Autorem opracowania tej wycinanki był Czesław Riedel. Okładka była też jego autorstwa. Modele były dwa. Dodatkowo jeszcze był model szybowca Foka w skali 1:50. Zefir był opracowany w skali 1 do 25. Opis zamieszczono na 6 stronach i zamieszczono 12 rysunków pomocniczych. Model szybowca Foka był modelem sylwetkowym. Natomiast na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu Zefir, natomiast jedną stronę zajmował model sylwetkowy Foka. Znak rejestracyjny Zefira to Sierra Papa 2465 i oto arkusz z modelem sylwetkowym Foka. W zeszycie numer 6 Małego Modelarza ukazał się model czołgu T-34 wzór 76 Rudy. Opracowany przez H.B. Wasiak. Była to powtórka z roku poprzedniego, z numeru trzeciego. Zmieniona była tylko okładka. Model w skali 1 do 25, opis na 4 stronach plus 8 rysunków pomocniczych. Na 7 arkuszach mieściły się części do wycięcia i sklejenia. Autorem okładki był J. Magnuski. Tu widzimy zdjęcie wykonanego modelu. Na ostatniej stronie były rysunki i opis części. I oto 7 arkuszy z częściami do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. I właśnie tak jak mówiłem, jest to powtórka z roku poprzedniego, numer 3. Powtórne powtórzenie tamtego wydania. Aczkolwiek model bardzo ładnie opracowany. Tu trzeba podkreślić, że gąsienice miały pojedyncze ogniwa, bardzo trudne do uformowania. Tu musiał już być dość zaawansowany modelarz, aby sobie z tym poradzić. I wręgi wzmacniające Konstrukcję modelu. I okładka z bohaterami filmu Czterej Pancerni i Pies. Zeszyt z numerem 7, 8, czyli ten podwójny właśnie numer, to dwusilnikowy samolot myśliwski P-38 Lightning. I tu jest błąd w tym opisie, nie jest to dwumiejscowy, tylko powinno być dwusilnikowy. Autorem opracowania jest Bertolt Kuszka, model opracowany w skali 1:33. Dość obszerny opis budowy, na 8 stronach się znajdował. Zamieszczonych tu było 24 rysunki pomocnicze ułatwiające budowę modelarzowi. Wiadomo, model dwukadłubowy, bardziej skomplikowany, więcej części. Natomiast części do wycięcia i sklejenia zamieszczono na 8 arkuszach. Wzmianka, co ukaże się w następnym egzemplarzu małego modelarza, jaki model. No i tu arkusze z częściami, troszeczkę dziwne kokardy oznaczeń na skrzydłach. Jak zobaczymy zdjęcie na stronie okładki, tam jest troszeczkę inne oznaczenie na modelu. Z czego to wynika, nie mam pojęcia. Ładny, duży model. Sklejałem kiedyś, nie pamiętam z którego numeru, ale miałem go sklejonego. Arkusz z wręgami. Troszeczkę ich tu było, ponieważ samolot, model dwukadłubowy. I mam też egzemplarz oryginalny, który zachował się w dobrym jeszcze stanie. Troszeczkę okładki są ponadzdzierane, wiadomo, lata leżakowania gdzieś tam, ale karton nie jest za gruby akurat tego egzemplarza, także można by skleić. Jak najbardziej byłby tu sklejalny. Jak widzimy, arkusze nieporozcinane, tylko stronice z opisem. No i tak się właśnie ten egzemplarz leciwy prezentuje.
O, tu troszeczkę już ząb czasu nadgryzł. No i właśnie widać, tu jest na ostatniej stronie okładki, na tym zdjęciu, tu jest lepszy skan. Widać, że troszeczkę jest inna kokarda. Zapowiadany w poprzednim egzemplarzu zeszyt z numerem 9 to model samochodu Oldsmobile. Autor modelu to Kazimierz Osterczuk. Model opracował w skali 1 do 15. Opis na dwóch stronach, natomiast zamieszczono 6 bardzo ładnych rysunków. I tu widać też na ostatniej stronie okładki bardzo szczegółowy rysunek. Na czterech arkuszach zamieszczono części tego małego samochodziku. Model bardzo dokładny, ładnie zrobione koła szprychowe, jak widzimy. No i na pewno po sklejeniu cieszył oko modelarza. Autorem okładki był Alojzy Krakowski. Zeszyt małego modelarza z numerem 10 to samolot szkolno-akrobacyjny PWS-26. Model w skali 1 do 33 opracował Andrzej Karpiński. Opis oraz 8 rysunków zamieszczono na czterech stronach. Rysunki podpowiadały tu modelarzowi budowę modelu. Zamieszczono również zdjęcie z wykonanym modelem z tej wycinanki. Natomiast na przedostatniej stronie była notatka, jaki model ukaże się w następnym egzemplarzu małego modelarza. Ostatnia strona to rysunek modelu z wykazem części. Na czterech arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. Model w kolorze khaki z polskimi szachownicami, dół błękitny, model dwupłatowy, mógł bardzo ładnie wyglądać po sklejeniu i cieszył na pewno oko modelarza. I okładka Alojzego Krakowskiego. Z numerem 11 ukazał się model radzieckiego lekkiego czołgu BT-7.
Opracowanie graficzne i opisowe Kazimierz Osterczuk. Model opracował w skali 1 do 25. Na 6 stronach zamieszczono opis budowy oraz 12 pomocniczych rysunków przy budowie tego modelu. Rysunki bardzo ładnie rozrysowane. Natomiast na ostatniej stronie okładki znajdowały się 4 rysunki rzutów modelu wraz z wykazem, z oznaczeniem numeracją części. Na 6 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i uformowania i sklejenia modelu. Model w kolorze oliwkowym. Model miał tu przez autora opracowany taki dość żmudny proces tworzenia ogniw właśnie z tych paseczków. Był to na pewno dość żmudny, monotonny proces tworzenia tych gąsienic przez modelarza. I ostatnia strona, w którym były zamieszczone te rysunki. W 12 numerze tego rocznika, czyli ostatnim, zamieszczono model francuskiego lotniskowca Arromanches. Model opracował, opisał Bohdan Wasiak. Skala modelu to 1 do 300 i na 6 stronach zamieszczono opis z 10 rysunkami pomocniczymi dla modelarza przy budowie tego modelu. Tu zamieszczono wzmiankę, jaki model ukaże się w następnym numerze oraz na ostatniej stronie okładki zamieszczono plan z wykazem i oznaczeniem części. Na 6 arkuszach zamieszczono części plus 3 arkusze z częściami wręg do naklejenia na karton. Model konstrukcji wręgowej z poszyciem dennym. Kolor poszycia dennego, jak widzieliśmy, w kolorze czerwonym i arkusz z wręgami. W zbiorach rodzinnych zachował się ten egzemplarz tego akurat numeru Małego Modelarza. I jak widzimy, już troszeczkę okładki są podniszczone. No niestety te egzemplarze mają już swoje lata i tutaj ząb czasu nadgryza okładki, ale arkusze z częściami są w dobrym stanie. Można by było oczywiście model skleić. Jak widzimy, kolory tu czerwieni, soczyste, nie są jakoś wypłowiałe. Podobnie i części Burt, czyli ten kolor szarości, ma ładny kolor, nie jest wypłowiały. Szalupy również ładne kolory. No i tu arkusz wręgi. Zamieszczone było zdjęcie, ale to nie jest model z tego egzemplarza. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejny, w którym przejrzymy roczniki egzemplarza z roku 1969. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Cześć.